No dzień dobry wszystkim, witam Was serdecznie. Seria filmów Karim i ja. Idziemy wspólnie na spacer i będziemy do Was dzisiaj opowiadać w pewnej kwestii, ale najpierw chcemy wysłać paczkę. Jest tutaj paczkomat taki Easy Box, no i tam chcemy ją nadać i zapraszamy Was na tego dzisiejszego vloga. Pokażę Wam tutaj, niech przejedzie to auto, bo hałasuje Karimka. Chodź tu, Karim, zrób papa do widzów. Papa, zrób jakieś... Papa, dobrze, chodź, idziemy na spacer. Zapraszamy Was na ten dzisiejszy film. No, tutaj jest właśnie ten Easy Box, już sobie podejdziemy. Tak, Karim? I mamy jedną paczkę do odebrania, a drugą do wysłania. Muszę tylko zobaczyć na kody. No proszę bardzo, tu nam się otwarło. A czemu to jest tak wysoko tam? Czekajcie, trzeba to... A, muszę tą jedną oprzeć paczkę, a tą tutaj wydostać jest. I schowamy sobie do wózka, Karim, tak? To schowamy sobie tutaj. Będziemy w domu patrzeć później, co tam jest. A tak, teraz to trzeba sfinalizować, czyli zamykamy. Zamykamy drzwiczki przede wszystkim, tak? Tak, i dajemy finalizarę. To jest już zrobiona paczka, tak? Tutaj jest chyba jakieś trzeba wyjść. Dobra, i drugą musimy wyjąć. Nie wyjąć, tylko wsadzić. Chciałem powiedzieć, przejęzyczyłem się. Tutaj nadajemy tą paczkę, idzie do nadawcy, tak? Zamykamy. Brawo. Co tutaj jeszcze? Finalizare. Jest finalizowane. Rozumiem. Brawo. Koniec. Nadane. Co jest, Karimku? Idziemy? Chodź, idziemy spacerować, opowiemy tutaj coś widzom. Powiedz coś ciekawego. Powiedz woda. Woda. Dobrze. A powiedz drzwi. Dobrze, chodź, chodź, idziemy. Chodź tu, mój mały medialny piszku, pokaż się. Powiedz pies. Pies, bardzo ładnie. Piesek robił hał, hał. Tak? Powiedz hał, hał. A, <laughs> tak mówisz, Karimku, mój mały. Pokaż tutaj buciki, jakie masz. Patrzcie się, takie buciki kupiliśmy. Nagrywałem je we vlogu też, które pokażą się, który vlog pokaże się w weekend. Będzie tak, tita, tita, tita to jest po szwedzku patrzeć. <laughs> Chodź, Karim, idziemy, opowiemy tutaj widzom co nieco. I takie buciki mu kupiliśmy. Anna była z nim w sklepie. Jest taki obuwniczy koło nas, w naszej okolicy, na naszej ulicy właściwie, tylko tam na końcu prawie, bo ta ulica jest bardzo długa. No i byli w sobotę, kupili Karimowi te buty. Ile takie buciki kosztowały? Anna mówiła 190 lejów. No, czyli to wam powiem cenę w złotówkach <laughs> i ją po prostu przeliczę. Jeszcze wam go pokażę i będę dalej tutaj opowiadał. No, pokaż. Co tam, Karim? Ta, ti, ta, ti, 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 ti.
Co chciałeś powiedzieć? Co chciałeś, Karim, powiedzieć? Co chciałeś opowiedzieć? Co tak opowiadasz? Ale nie plujesz, no. No. Tylko nie zgub tych butów, bo ty sobie rozpinasz zawsze, rozpinasz i później ściągasz te buty i gubisz, a my ich szukamy później na spacerze, no. No, dziewczynka tam szła, Karimku. Idziemy tutaj, opowiemy trochę widzom. Także mówię, kupiliśmy takie buty. Dlaczego w ogóle zacząłem ten temat opowiadać? Pojawił się taki komentarz, ponieważ mówiłem w jednym właśnie z weekendowych vlogów, że jakieś takie rzeczy, które są lekko używane po Karimie, nie jakieś takie bardzo zużyte rzeczy, z których wyrósł, to po prostu to sprzedajemy, no bo zupy sobie z tego nie zrobimy. I ktoś napisał w komentarzu, że no, moja córka to takie rzeczy oddaje za darmo, w życiu bym nie powiedziała, bo to pani pisała, że można za to brać pieniądze i po prostu sprzedawać takie rzeczy. Takie rzeczy się oddaje innym, powiedzmy, biednym ludziom. I jakkolwiek każdy może tak zrobić, ja uważam, że to jest każdego indywidualna decyzja. Jeżeli córka tej pani, która napisała komentarz, tak robi, no to bardzo dobrze też z jej strony, dobrze o niej świadczy, ponieważ wspomaga też innych, wspomaga inne dzieci i ten. Ale powiem wam, my patrzymy na to trochę inaczej, z tego względu, że te rzeczy, które są po Karimie, okej, może jakbyśmy widzieli, mielibyśmy pewność, że są jakieś biedne dzieci. Akurat wtedy, jak mieszkaliśmy w takiej dzielnicy tej Ferentari, to tam było dużo biednych dzieci, tam ten, ale nikt z nas nie ma czasu, żeby tam specjalnie jechać. Zresztą tam były raczej większe dzieci od Karima, a nie takie małe. I tam nieraz pomagaliśmy takim dzieciom różnym. O tym można by tutaj gdzieś dużo mówić. Zabraliśmy kiedyś do kina takie dzieci, kiedyś na jakieś zakupy, żeby im kupić jakieś ubrania. Oczywiście to było tak w ramach takiego, bym powiedział, takiej pomocy. Mieliśmy na to jakiś tam drobny budżet przeznaczony i nie kupowaliśmy w najdroższych sklepach, ale w jakimś Waikiki czy w tego rodzaju sklepie. Jakiemuś takiemu chłopcu kupiliśmy właśnie jakieś spodnie, jakąś koszulkę i ten, no ale to było parę lat temu. I raz na czas tak robiliśmy, że tak pomagaliśmy takim dzieciom, ale to było wtedy. Teraz się trochę wszystko zmieniło, ceny poszły w górę, wydatków jest coraz więcej. No i człowiek szuka gdzieś też tych oszczędności. To tak jak opowiadałem o oszczędnościach i mówiłem, jak to jest z tymi podróżami, że zabieram pasażerów, że Część kosztów mi się zwraca, że ci ludzie dobrowolnie wsiadali do samochodu i umawiali się na jakąś kwotę w zależności od tego, skąd i dokąd chcieli jechać. To tak samo ci ludzie, którzy kupują te rzeczy, robią to dobrowolnie, klikają na stronie Vinted, tak się ta strona nazywa, i tam bardzo dużo się dzieje, a na praktycznie co wystawi, to od razu jest sprzedane. No i zanosimy do takiego paczkomatu, jak tutaj widzieliście w tym dzisiejszym vlogu. Co jest, Karim? Zdjąłeś sobie czapkę? Tak? Ciepło jest, nie? Zobacz, jaki kotek tutaj jest, jaka kicia. Widzisz, jaka kicia tam jest? Taka kicia, kocia tam sobie chodzi. Podoba ci się? Chodź, idziemy dalej. Właśnie mówię do Karimka, że masz ubieraj tą czapkę, bo mama zobaczy na vlogu, to nas <laughs> prześwięci. Ja bym nawet nie wpadł na to, że ci trzeba ubrać tą czapkę, bo ja nie wiem, no ja jestem taki, że ja nie jestem zmarzlak, a tutaj ludzie przesadzają z tym ubieraniem w Rumunii, również z dziećmi. Moja Anna też uważam, że przesadza. Ja jak już bym wiedział, że jest definitywnie za bardzo gorąco, to bym mu też tą czapkę zdjął, nie pytałbym się, czy mogę. No ale dobra, jest taki trochę wiaterek, no to jak ma, no to po prostu niech chwilę w niej posiedzi. Co to masz, Karim? Co ta żabka robi? Powiedz żabka, powiedz żaba.
Maria.
No to żaba raczej to nie było. Powiedz żaba jeszcze raz.
Maria.
O, coś tam mruczysz, ale to nie jest żaba. Widzisz, jaką żabkę masz? Tą żabkę to pamiętam, to dostał od Ani, jak się spotkaliśmy, mojej koleżanki, jak byliśmy na Starym Mieście, to do tej pory ta żabka przetrwała. Dzięki Aniu. Pozdrawiamy, jak oglądasz tego vloga. No i tak to jest. A propos sprzedawania jeszcze tych ubrań, no to chciałem jeszcze trochę pociągnąć ten temat, podyskutować. Uważam, że to jest fajna też inicjatywa, bo nawet tak jak za mną jeszcze mówiłem, że nawet jakbyśmy chcieli komuś to oddać i ten, tutaj ludzie też nawet jak są z takich biednych rodzin, to oni nawet nie doceniają. Jak tam nawet kupiliśmy tym jakimś dzieciom w przeszłości jakieś ubrania, no to też tak jakby się patrzyli, że czemu nie z droższego sklepu, bo myśleli, liczyli na to, że po prostu no jak już coś kupujemy, to żeby to było na najwyższym poziomie, bo ci ludzie nie potrafią tak gdzieś docenić takiej też pomocy, to bym powiedział. Ja wiem, że dzieci nie są niczemu winne. Była też taka sytuacja, tak Karim, no ty lepiej słuchaj, bo ty masz za dobrze. Była taka sytuacja, że pewna dziewczynka, jak Anna pracowała jeszcze w poprzedniej pracy, nie miała sandałów, właściwie butów jakichś, no to sandały, bo to było lato i ona nie przychodziła do takiej szkoły, w której dzieci przychodziły na takie zajęcia pozalekcyjne. To się nazywało NGO. I ona nie przychodziła tam, bo po prostu wstydziła się przyjść w pantoflach.
Na te zajęcia. No i wtedy moja Anna i tam jeszcze dwie takie nauczycielki, w tym była właśnie Georgiana, nasza była koleżanka, to one się złożyły na te sandały, no i kupiły tej dziewczynce i ona później zaczęła przychodzić tam, ale tak to, no to wstydziła się, bo no nie miała. Rodzice z takich biednych rodzin, oni są, bym powiedział, ułomni życiowo. Ułomni, ale to tak już definitywnie, bo oni wydają na używki te pieniądze. Im pieniędzy nie można dać, bo oni na używki wydadzą na to, żeby sobie zapalić papierosa, na to, żeby się napić alkoholu. I generalnie oni mają gdzieś dzieci. Oni się ucieszą przez może 5 minut, jakby ktoś tam przyszedł i Denisa zrobił jakąś taką paczkę na święta dla takiej dziewczynki. I ten złożyła się Denisa wtedy też jeszcze z kimś tam na tablet dla tej dziewczynki, bo potrzebowała do szkoły. No i co? I też pomogła wtedy. Denisa bardzo dużo pieniędzy wydała na to dziecko tam, no chyba z 1500 lejów, tak? Także no ja wtedy taki byłem dumny z Denisy, że aż tak była w stanie pomóc temu dziecku. Myśmy, bo ja nie chcę też tak się chwalić tutaj, ale zrobiliśmy chrzciny, chrzest właściwie takiemu chłopcu, który nie był ochrzczony przez swoich rodziców. On ma na imię Kevin. Jej rodzice nie zrobili mu chrztu i dopiero miał 5 lat, jak poszedł do kościoła na chrzest. No i myśmy mu to zorganizowali. Oczywiście w jakichś tam skromnych warunkach, tak żeby mu zapewnić to, co będzie mu potrzebne. Ale jemu było potrzebne właśnie jakieś ubranie, bo to dziecko trzeba w nowe ubranie ubrać, jak jest ta ceremonia zanurzenia, bo się zanurza w wodzie dziecko, tak, w kościele, więc ręcznik, tam świecę trzeba było kupić, taką gromnicę, jak to się mówi. No trochę tych rzeczy było. Myśmy właściwie się na to złożyli i wtedy ci nasi świadkowie ze ślubu też tam trochę coś dołożyli. To było parę lat temu, tak? No i Kevin miał zorganizowany ten chrzest i powiem wam, i później jeszcze była taka tradycja, myśmy zostali tam do domu, do tej rodziny zaproszeni, no miło nas przywitali, ja byłem zaskoczony, że w ogóle jest taka tradycja też, że oni muszą nas ucałować w rękę na przywitanie, nawet, mnie nawet, gdzie ja, no nie wiem, dla mnie ucałowanie mężczyznę w rękę, jeszcze przez kobietę, przez tą matkę Kevina, to już w ogóle, to już dla mnie to było takie, no źle się z tym poczułem, znaczy, no wiecie jak to jest, nie? Człowiek nie jest przyzwyczajony do takich rzeczy, takich tradycji, no ale tak było, oni nas No po prostu wtedy ładnie też tam ugościli, byliśmy na takim przyjęciu. Nie byliśmy długo tam, bo ten przyjechał też w sumie ojciec Any, rodzice w sumie oboje przyjechali, tak? I także no, byliśmy tam na tej uroczystości zaraz po tym chrzcie w kościele. No i powiem wam jeszcze, jak to wyglądało. Później tam trzeba było Kevina to jakby wziąć do takiej wanienki, zanurzyć jeszcze w domu, żeby go ten wykąpać i tam w płatkach róży i tak dalej. I jeden z tych członków rodziny, już nie pamiętam kto się zapytał, no to a to nie ma nowych ubrań, żeby jeszcze mu ubrać po tej kąpieli. Tam kotek był Karim, tak? Bo oni myśleli, że jeszcze kolejne nowe ubrania będą po to, żeby go po tej kąpieli ten, że w kościele nowe ubrania, wszystko był od A do Z ubrany, a to była zima, grudzień i myśleli, że jeszcze kolejne jakieś rzeczy będą po prostu ten. Także nie mieli ci ludzie umiaru. Później jak się okazało, to mama Kevina no, pojechała za jakieś parę tygodni sama na wakacje do Dubaju. Właściwie nawet nie na wakacje, tylko jakby to powiedzieć, okazało się, że jest kobietą lekkich obyczajów i że zarabia sobie w Dubaju właśnie w taki sposób. No i to też powiem wam, no, mózg się pomaga takim ludziom, tak? Jak to właśnie wygląda. Także pozostał taki trochę niesmak, bo ten Dubaj, to wszystko, to czym ona się też zajmuje, ta matka jego, te takie, wiecie co, trochę pretensje, że nie miał więcej tych ubrań nowych, że po tej kąpieli w domu. To są drobne rzeczy, ale to tak zniechęca, tak? Zniechęca. Ja wiem, że dziecko nie jest niczemu winne, ale ci rodzice, no to są rozumni i oni odpowiadają za to dziecko i każde jakieś takie słowo, każdy jakiś taki gest, każde takie wydarzenie, o którym się słyszy, no to też jest trochę demotywujące, jeśli chodzi o tego rodzaju pomoc. Co tam, Karimku, zobaczyłeś ciekawego? A ty gdzie byś pojechał na wakacje? Poleciałbyś do Dubaju czy gdzieś indziej? No, w Dubaju to tam jest pustynia, gorąco. Po co z gorącej Rumunii do gorących Emiratów lecieć, co? Jak sądzisz? No i tak to jest ogólnie, jeśli chodzi o tę pomoc. Ja nigdy nie robiłem na ten temat vlogów, ale gdzieś po tym komentarzu, no to stwierdziłem, że chciałem też powiedzieć, jak to wygląda z naszej perspektywy, jak my tutaj mieszkamy, że my pomagaliśmy takim dzieciom i ja nie chciałem się tym chwalić na YouTubie. Teraz też nie mówię to po to, żeby się chwalić, tylko chcę wyjaśnić i zobrazować sytuację, jak to jest. Karim, co się dzieje? Co tak jojczysz? Co tak mruczysz? A powiedz tata może. Tata? Bańki puszczasz? Czemu bańki puszczasz takie? Powiedz tata. Tata. Tata.
No ale jesteś wesołek teraz, no. Tylko nie puszczaj tych baniek. Co tak bańki puszczasz, Karim? Chodź, idziemy dalej spacerować. Powiedziałbyś tata. Nie? Tata, dobrze, bardzo ładnie. Chodź, idziemy. Odkąd się pojawił Karim, to wiadomo, że jest więcej wydatków, więcej wszystkiego. Jeszcze mamy tą sytuację ze zmianą mieszkania, więc zrobiłem vloga już na ten temat. Mówiłem, że raczej na kaucję, na zwrot kaucji od właścicielki obecnego mieszkania nie ma co liczyć. Do miejsca, do którego się przeprowadzimy, no to trzeba też zapłacić kaucję w wysokości jednego czynszu. To są, słuchajcie, wszystko koszty. Człowiekowi pieniądze nie lecą z nieba, tylko trzeba na to wszystko ciężko pracować i trzeba sobie ułatwiać też trochę życie. Nie wszystko wszystkim dać za darmo, bo komuś się też coś tam z jakiegoś powodu niby należy. Mieliśmy takie buty po Karimie, które kupiliśmy mu jako pierwsze buciki. Wtedy powiem wam, że one były droższe niż te, które ma teraz. Tamte kosztowały 300 lejów. To były jako pierwsze buty kupione dla niego z takiej firmy Biomechanik, żeby nauczył się w nich chodzić. Były gdzieś tam vlogi, pokazywałem, jak Karim pierwsze kroki stawiał w tych butach. I teraz już no, nie chcieliśmy kupować na parę miesięcy, jak mu noga rośnie, aż takich drogich butów. Kupiliśmy, i tak nie były tanie, bo tak jak mówiłem, te 190 lejów chyba, tak, to one też nie były tanie, ale już nie 300, tak? I te buciki sprzedaliśmy tak samo, aczkolwiek powiem wam, że ktoś w ogłoszeniu, jak Anna to dała na tą stronę Vinted, to ktoś chciał, żeby za darmo te buty, ale to Anna powiedziała, no myśmy dali tyle pieniędzy za te buty, nie ma, że za darmo. I tak za 40 lejów one poszły. Za 40 to była suma gdzieś tam właściwie taka symboliczna, gdzie te buty były naprawdę mało zużyte. Ja je dobrze wyczyściłem, bo ja jestem dobry w takie rzeczy, jakby wyczyścić właśnie tego rodzaju buciki czy coś i jedź, bo huczysz tym autem. I one wyglądały naprawdę bardzo dobrze, w dobrym stanie były i komuś jeszcze długo posłużą takie buty, tak? Podejrzewam, że nawet to kolejne dziecko, które będzie je nosić, to nie zużyje tych butów i te buty może jeszcze gdzieś tam zostaną, nie wiem. Także w sumie za taką symboliczną cenę też poszły, ale ktoś będzie miał pożytek, tak? A tak jak mówię, wszystko za darmo, każdy by chciał za darmo. Wszędzie są, słuchajcie, podwyżki. Podwyżki cen żywności w sklepie, czynsz więcej, to tamto więcej.
Ale człowiekowi w takim tempie zarobki nie rosną jak rosną te wszystkie koszty życia, więc trzeba sobie jakoś ułatwiać. Jeżeli są do tego legalne aplikacje, w których można wystawić jakieś rzeczy na sprzedaż i po prostu ktoś to kupi, bo będzie chciał. Nikt nie zrobi tego z przymusu, bo to jest dobrowolne, to jest dobrowolne. Albo ktoś chce kupić, albo ktoś nie chce kupić i tyle. I aż tyle. I dlatego korzystamy z takiej możliwości. I po co też wyrzucać takie zużyte rzeczy po Karimie? Zużyte, używane, bo jakby były mocno zużyte, były jakieś tam poplamione body po nim czy coś, bo w tym jadł, to takie rzeczy oczywiście, że komuś wstyd nawet byłoby sprzedać. Ale jak coś było po prostu, bo ubrał parę razy, wyrósł z tego, czy te buty, czy ten, no to takie rzeczy szkoda, żeby się tego od tak pozbyć i ten. A tak jak mówię, z tą donacją, żeby komuś oddać za darmo, właściwie to nie wiadomo komu oddać, komu pomóc, kto tą pomoc tak de facto doceni i o tym wam już powiedziałem wcześniej. Ty, żabko mała, Karim, mała żabko, co teraz robisz tą czapką? Chcesz ją zdonatować komuś? Komuś byś oddał czapkę? Oddaj tacie, daj, ja sobie ubiorę twoją czapkę. Mogę ubrać twoją czapkę, Karim? Daj, ubiorę sobie, daj. Ubiorę sobie twoją czapkę, chodź, popatrz się, ubiorę. Zobaczymy, jak będę wyglądał? Pokaż. Jak wyglądam, Karim, w twojej czapce, co? Dobrze czy nie dobrze? Za mała jest, rozciągnę ci ją, lepiej nie. Masz, weź sobie. Tata, teraz mam ją ubrać? Spodobało ci się? Mam chodzić w twojej czapce? Tak? Tak? Nie, nie mogę w twojej czapce <laughs> chodzić, bo się rozciągnie. Ja mam większą głowę niż ty, wiesz? No, bierz tą czapkę ode mnie. Karim, tam piesek przyszedł do ciebie. Będziesz czekał. Chodź, ręce do góry. Wychodzimy z wózka. Dawaj ręce do góry. Ręce do góry. Karim. Karim. Coś taki skupiony. Tu jest piesek. Tam jest ich więcej. Zobacz, jakie tu są pieski. Pokażemy widzom. A, nie będzie ich widać przez ogrodzenie. Pobiegły sobie tam. Dobra, chodź tam dalej, cię wyjmę z tego wózka, ok? Był tam piesek Karim. Tutaj jedzie chłopczyk na motorku takim. No jedzie. Patrz, będzie może tam w tle we vlogu, zobaczymy. No. Co Karim? Będziemy kończyć ten film, bo co tu więcej opowiadać, tak? Podsumowanie tego odcinka. Refleksja jest taka, że uważam po prostu, że dobrze robimy, sprzedając te rzeczy. Jak będzie kiedyś okazja, żeby pomóc jakiemuś dziecku, będzie po prostu wiadomo, komu pomóc, kto zasługuje też na taką pomoc, żeby ktoś też to docenił w jakiś sposób i tak dalej. No to kiedyś jeszcze może z takiej opcji po prostu skorzystamy. Karim, chodź tutaj, pokaż się. Nie wolno czyjegoś ogrodzenia. Jak tam pies przybiegnie, jak przybiegnie, to co? To nas tutaj może ten szczekać, zaatakować przy kracie, co? Czy nie będzie?
Pieska no chyba nie ma tutaj żadnego. Dobra, no to nic, żegnamy się. Zrób do widzów papa.
Papa.
Zrób rączką papa, tak, zrób papa, dobrze.
Papa.
Zachęcamy do subskrypcji kanału. Powiedz, subskrybujcie kanał.
Kaku.
Tak, <laughs> subskrybujcie kanał, dobrze. Dawajcie łapki w górę. Powiedz, ręce do góry, Kamil. Zrób ręce do góry. Tak, róbcie ręce do góry, dokładnie. No i co? I zapraszamy Was na kolejne odcinki. Dzisiaj była seria Karimia. Bardzo fajnie. Cieszę się, że taki film powstał na spacerze. No i co? Pozdrawiamy Was serdecznie. Życzymy dużo zdrówka. No i zachęcamy do komentowania, lajkowania. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Pa, pa. Karim, uważaj. Co ty tam robisz przy tym ogrodzeniu? Gdzie tam chciałeś iść do kogoś? Co tam jest? Co? Co tak? Co tak? Myszko Miki, ty, mała. No jesteś mała myszka Miki? Czy Mickey Mouse? Jak to jest? Chodź, Karim, idziemy. Siadasz do wózka, czy nie? Czy idziesz na piechotę? To chodź na piechotę.